Siema, siema. <clears throat> Boże, sorki, siema, siema. Z tej strony BloodSword. Na, by, mam do was takie jedno pytanie. Czy chcecie serię z Kingdom Rush? Nie tylko z tej wersji, bo możemy zrobić... Mamy, mam zainstalowane cztery wersje, więc... Nice. Mam cztery wersje Kingdom Rusha. Yy, chyba wszystkie mam wersje. I jak już pewnie z pytaniem, czy zapłaciłem za to jeszcze? No nie zapłaciłem za to, bo Aptoide mi to pomogło. Dlatego dzięki, dzięki, dzięki. Bo po prostu nie zbieram hajsu i no i wydałem na coś innego. Na coś ważniejszego. No powiedzmy sobie szczerze, na coś ważniejszego wydałem pieniądze. Więc musiałem sobie jakoś radzić. Więc patrz, no zaczniemy sobie pierwszą gierkę. Tutaj może zagramy sobie dwie gierki, ale czy chcecie, oto jest właśnie pytanie, czy chcecie, żeby Kingdom Rush było na moim kanale? Bo to jest bardzo ważne pytanie. Bo jak nie chcecie, to powiedzcie, to po prostu weźmiemy i nie będziemy nagrywać. Nie będę nagrywał Kingdom Rusha i to będzie tylko dla mnie. Będę sobie sam grał, a jak chcecie jednak, no to dajcie znać jakoś, no napiszcie w komentarzach. Chcemy. No i jak, tak jak napiszecie, no to weźmiemy, nagramy nowy, nową serię na kanale Kingdom Rush. No i mam nadzieję, że Kingdom Rush będzie tak, bo jest, jak wiecie dobrze, jest siedem dni w tygodniu, a za to, że ja w jeden dzień nie nagrywam, to byłoby tak. Dwa razy Brawl, dwa razy Rush Wars lub tam trzy razy Brawl, zależy po prostu, no wiecie, jak jakby to wyszło, bo z, z, nie wiem, czy ten Rush Wars jest takie ciekawe, no bo to trzeba mieć jednak trochę więcej tych, więcej pucharków, rzeczy, żeby to nagrywać i no bo tak naprawdę to co, no Rush Wars jest taką grą, że jest łatwa. No i nie wiem, czy, czy ona jest taka fajna, więc ja bym wziął trzy, nie wiem, odcinki z Brawla, jeden z Rush Wars, no i te dwa z Kingdom, ale to zależy wszystko od was. Czy chcecie w ogóle, bo jak nie chcecie, to mówiłem, napiszcie nie chcemy lub coś takiego, żebym to wiedział. <clears throat> No bo po co mam nagrywać serię, która by, powiedzmy, się nie podobała wam. Więc no właśnie, powiedzcie, żebyście chcieli. Z Kingdom Rush, Kingdom Rush, Kingdom Rush Originals, Frontliners i te Vega. A ciężka, nie, nie pamiętam po prostu tej nazwy, Vega, coś tam było, ale na pewno znajdziecie, bo to jest łatwa nazwa, więc bez problemu powinniście dać sobie radę.
Widzicie, gra jest strasznie fajna. No, no bo to jest, tak naprawdę ta gra to jest moje, moje dzieciństwo. Jak, jak, jak teraz to oglądacie, to jest moje dzieciństwo. Co ja zrobiłem? <laughs> No nie, no a tutaj miałem taką ładną grupkę, żeby ich powystrzelać. Aj, błąd, błąd. Dobra, ale jak widzicie, gra zapowiada się naprawdę fajnie, bo nie, moim zdaniem nie jest nudna, bo ja grałem tutaj, miałem, nie wiem, z trzy razy przeszłem tą grę. Nie no, żart. Trzy razy nie, ale raz to może, może, może. Nie pamiętam, bo to grałem to jak byłem młodszy. Więc to było tak trzy cztery lata temu. Więc wiecie, nie pamiętam już, czy ja wtedy wygrałem tą grę, czy nie wygrałem. Ciężko powiedzieć. Ale jak widzicie, trzy gwiazdki i tak zdobyłem. Więc fajnie. To był pierwszy. O dobra. Ale to sobie na odcinku już, y, głównym zrobimy, jak będziecie chcieli. Teraz pokażę wam drugą część. Kingdom Rush, ok? Więc pauzę robię i do zobaczenia za chwilę. No i jestem znów. No i to jest druga część Kingdom Rush. Kingdom Rush Frontliners. To jest ta druga część. Jak widzicie, to już mamy chyba tutaj... W tamtej części nie mieliśmy herosów. Chyba. Chyba, że już... Bo nie spojrzałem po prostu i... Nie, mieliśmy tam chyba. Dobra, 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 dobra. Yy, no, widzicie, nas to wszystko uczą. Ble, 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 ble. Jak się gra. Le, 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 le. Tutaj trzeba poklikiwać, poklikiwać, pokli... Jest moja polszczyzna jest ba very, very good. Poklikiwać, poklikiwać. Nie no. No, no jak widzicie, bardzo dobra gra. Druga. A i taka szybko ciekawostka. Widzicie, że to jest sześć fal na początku, a w tamtej grze było siedem. Tu, tu, tu. Więc taka ciekawostka. Ale dobrze nam idzie nawet. <laughs> Bo to jest najłatwiejszy poziom na świecie. Kurde, mam katar i tak dziwnie mi się gada po prostu. No bo powiem, powiem wam szczerze, że zakatarzyłem się, bo... Bo nie wiem właśnie, gdzie ja się zakatarzyłem. Gdzie to, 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 to ja nie wiem. Kurde, panie. Ja to chyba <laughs> zakatarzyłem się, nie wiem. Jak szłem do domu. Albo jak jechałem do mojej babci, no. To może dlatego, bo... Nie, u, ba u babci już byłem chory. To gdzie ja to się tak zakatarzyłem?
I słyszycie sami. Dobije mnie to. Nie no, ale jak i tak by mnie dobiło, to by i tak filmy były. O, Herosie, panie. Weź go tam załatw. Bo, a. Szkoda gadać, jak widzicie. Wiem, że jeden youtuber nagrywa też Kingdom Rusha. Nagrywa lub nagrywał. Wiem, że nagrywał kiedyś. No, teraz też nagrywa. Jest na tej ostatniej wersji. Bo widziałem odcinki z jego. O kurde, nie dajecie sobie rady? No, szkoda gadać. Yy, nie, nie pamiętam, jak on ma ten. No ale jakbyście sobie wyszukali, to na pewno go znajdziecie. O, jest moja ulubiona rzecz. Tu, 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 have a pen in the main. Nie no. Powstrzymamy sobie ich. Szybciutko. Jezu, oni są bardzo dobrzy. O, o kurde. Mój croft, głupie mój crofty. Sorki za to. No nie, no ja chyba ich walnę. Jezu, nie umiem normalnie się zachować. Czekajcie chwilę. No i już. No i możemy znów zaczynać. Więc jeszcze raz was przepraszam za ten kaszel. Odcinek będzie długi, no bo przeważnie początki są długie, więc tutaj też musi być długie. No, więc jak, jak sami widzicie, gra jest strasznie fajna i taktyczna, więc ja bym brał od razu i grał. Albo oglądał. Bo wiem, że niektórych nie stać, bo <laughs> szczerze mówiąc to naprawdę dużo pieniędzy trzeba, żeby takiego Kingdom Rusha kupić, bo kosztuje on cztery, piętnaście złotych. No, no nie tak dużo, no ale wiecie, piętnaście złotych, <clears throat> piętnaście, dziewięć, dziesięć, po prostu nie każdy ma tam tygodniówkę, nie każdy może wydać na gry, rozumiecie to sami. A pooglądać u youtubera to też fajnie można, bo można spędzić fajny czas.
Ze mną. No i nie zap- no, jak się film spodoba, ten, jakby to powiedzieć, zapowiedź lub propozycja dla was gry Kingdom, yy, serii, no Boże, tytułu Kingdom. Jak się spodoba ten tytuł wam, to bardzo be- będę zadowolony. No i to też ulepszymy w następnym odcinku i idziemy do kolejnej wersji Kingdom Rush. Więc zobaczymy się za chwilę. No i jest Kingdom Rush Origins. <clears throat> O. Updating Cloud ten, dobra, nef ten. Fajna gierka. No, Origins. Normalne, damy sobie pierwsza gierka. Bach. Co my? Idziemy, idziemy, idziemy. Mam nadzieję, że to wygramy. <laughs> Jakby to można było przegrać początek. No, ble, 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 ble. Mamy dwie ścieżki, więc to te, też trzeba zapamiętać dwie. Ja bym co tu kupił, kupił tak, kupił tak, kupił tak. Co? Stówę to kosztuje? O nie, proszę się wyłączyć. Muszę sobie to przełożyć o tutaj. No nie mogę, no muszę mieć tam, dobra. Stówę kosztuje to, no to jest jakieś chińskie. Ja pana zjadam. Jak, jak ktoś skojarzył ten ja pana zjadam, to niech napisze kojarzę, to dostanie ode mnie serduszko. No i tak leci się runda, leci, leci, leci. <clears throat> No i no co? No już jak widzicie, każda wersja ma inne budynki, te inne rzeczy, co ją wyróżnia też. No ale najbardziej wyróżnia Kingdom Rush, yy, chyba Origins, właśnie to co teraz gramy. To jest, to chyba ma największe wyróżnienie, bo naprawdę tu się trochę więcej dzieje niż w innych częściach. No i będziemy dążyć też, żeby wygrywać te wszystkie gierki. Najbardziej to mi zależy na wygraniu no, początkowej, <laughs> jak na razie. Wiem, se seria może być trochę długa, bo to tylko dwa odcinki, a ja nie umiem jeszcze grać. Więc może naprawdę długo to potrwać. Więc <laughs> wiecie, jak to z moimi skillami, umiejętnościami mogę popisać się po prostu, kurde, że aż każdy pójdzie w strach. No i to, no i zabici wszyscy i stówę dostaliśmy za to. Za to, że daliśmy radę.
O, i to jest prawdziwa armia. Dodamy sobie jeszcze tam dwóch i będzie to ósemka. <clears throat> O, Polaki się przyszły. To poczekajcie. Ty, co ty robisz? Czemu bijesz mojego ziomeczka? Słabiaki wy. Słabiaki wy. Wow, jak biją się tutaj. No, czterech potrzebujemy. Zabijecie kogoś w końcu. Brawo! Oklaski. Tutaj jak najdalej. Dob, dob. Ym, to nie powinno tutaj przychodzić, bo to jest gówno, nie. Dobra, sród, giniecie. Nie ma przechodzenia. Y, Avenger Speed Ranger Fire Attack. Y, po angielsku <laughs> nie przetłumaczę wam tego. <clears throat> Bo bym musiał się bardziej skupić. A to nie ma być, nie mam być kanałem tłumaczącym angielski, tylko kanałem gamingowym. No wiadomo. No kurde, Malti, ciągle tylko te kurde ten live wrzucasz i tyle. Codziennie z Dragona. Ale niedługo może mój serwer wystartuje w Minecrafcie. Ale to jeszcze nie, nie wiadomo, to jest tylko próbne wersje. No jakie próbne wersje, Kasper, ty głupi jesteś. E, no nie próbne wersje, tylko te. E, muszę się zastanowić, jak to miałem powiedzieć. Nie próbne wersje, tylko... E, no nie mogę sobie przypomnieć. Nie próbne wersje. No, nie przypomnę sobie już. Ale serwer Minecraft powinien być za maksimum rok, bo chcę mu zbierać pieniążki i kupić taki the best serwer. Żeby był na długo. O, to chciałem powiedzieć, żeby był na długo. Nie na krótko. Bum, bum, bum. I ostatnia fala. Jacek i Barbara. Siedzą na kominku i zażynają ścinku. <laughs> No, to co, no to bohaterem biegniemy. Jak zdąży, to jest the best. <laughs> Leci. Leci na ostatni. Sród, sród, sród. Zżryjcie, żryjcie ten śród. No i jak widzicie kolejne. No tak można powiedzieć, że dwadzieścia minut odcinka będzie.
I to się pojawi w niedzielę, więc wiecie, można wbijać. Hello, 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 hello. Dobra. Widzimy się w kolejnej części, ten ostatniej już. I zobaczycie, jak wam się spodoba, to napiszcie. No i jest Kingdom Rush Vengeance. Kingdom Rush Vengeance, Kence, Kence. Nie nauczę się tego. <clears throat> Co to jest? To jest inne w ogóle. <laughs> To nie jest Kingdom Rush. Jakiś król, który boi się. Co? Co to jest za gra? To jest Kingdom? Nie no, to, to, to jak ja mówiłem, że ten Origins się zmieniło, to, to chyba byłem w pomyłce. Bo to Kingdom Rush Wenge... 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 Nie nauczę się tej nazwy nigdy w życiu. Kurde. O, ole. Czadowo teraz to wygląda, bo to jest najnowsza wersja. No, earn go enemies. To nas uczy, jak grać. X D. No i co to jest? Don't let... No. Mamy dużo. Dużo mamy. A mam rozumieć, to, to tego tutaj do tego nie możemy dopuścić. No spoczko, loczko. I co to jest? Ej, ja chcę do piątej mieć. No ej, no pewnie chińskie to jest. O, potęga Keystona. Ty, co to są za ludki? Ej, co to jest? Goni, dobra, to zgoni, to nie można. Human Wodkuter. To są ludzie, a my jesteśmy potwory. Aha. No dobra, to jak taki deal, to taki deal. No nie możemy inaczej. Mamy bić ludzi. To z... Ole, ten tank to jest... A to jest nasz tank. Ty, Tanek, Tanek, chodź tutaj. Ty Goblin Gang. Powinno wam się to kojarzyć z jedną grą prestiżową. Ty, Goblinek, ty chodź tutaj, a za tobą jest marnych ludzi. O, laser mocy. Laser mocy! Laser mocy! Zabijemy cię! Laser mocy. Śród i śród. Rżyj mój śród. Nie no, prestiż. Ta śmierdzi.
Zobaczmy tą chateczkę. Ej, jakie to jest fajne! Ej, widzicie tego małego goblinka? Co? Ja nie wierzę, jaki słodziak. Sprzedamy to i kupimy to. E no, gobliny to niezłe są, Dawid. Nawet niezłe. No i żyjcie mój śród. Śród, śród, śród. Ale, ale się bijecie. Śród, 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 ile. No i G G, no i wygraliśmy. O. No i jak widzicie, to są cztery części Kingdom Rusha. Mam nadzieję, że, że ten się film spodoba. No i tutaj powinniście mieć teraz wyświetlone, ile osób mnie subskrybuje, a ile nie, a kto w ogóle jest nie z tego świata. <laughs> I a tam, bo na tym, na, na jak się dobrze sprawdzi, to tam jest takie, że ile widzów cię subskrybuje, ogląda, ile nie, a ile ten. No to teraz zobaczycie sobie, ile mnie ogląda, ile nie. Więc jak widzicie, nawet trochę, chyba prawie połowę było, prawie połowa, więc smutno mi jest. Powinno być trochę więcej niż połowa, ale wiem, że nie każdy lubi subskrybować youtubera. Ale pamiętajcie, jak zostawicie subskrypcję z dzwoneczkiem, to mnie wspieracie, no i siebie, no bo dzwoneczek daje wam sygnały, że wrzuca-, wrzucam nowy filmik, a like mnie motywuje tylko do nagrywania więcej odcinków. No i komentarz tam, jakbyście napisali, czy fajny odcinek jest. Dzięki za informację, dzięki za wysłuchanie mnie i za obejrzenie tego odcinka. Eluwa, Kremuwa. Z tej strony BloodSword. Bye bye. Do zobaczenia w następnym odcinku w... nie pamiętam kiedy. Pa.